Witam serdecznie wszystkich przed treningiem. W czwartek, wczorajszy trening był prowadzony przez trenera Maćka. Dzisiaj macie taki trening instruktażowy, nie online, tylko za pomocą rozpiski do zrobienia. Jutrzejszy trening online o szesnastej się zaczyna, także za, zapraszam serdecznie, będę go prowadził ja. Krótka informacja co do rozgrzewki, jak te ćwiczenia macie wykonywać. Rozgrzewka to jest wszystkich ćwiczeń wykonujemy dziesięć powtórzeń. Każdego z ćwiczeń. Ja pokażę dwa trzy powtórzenia i będę przechodził do następnego. Pierwsze powtórzenie to jest skoki obunóż w miejscu. Nogi złączone i dziesięć razy sobie skaczemy obunóż. Drugie ćwiczenie to jest hop do przodu i do tyłu. Też obunóż dziesięć razy. Trzecie ćwiczenie to jest y, skoki naprzemienne, czyli raz jedna noga do przodu, raz druga do tyłu. I tak dziesięć powtórzeń. Potem mamy pajacyki. Następnie mamy skip, a ręce, nogi, ręce też pracują, kolana wysoko. Skipce, piętę o pośladki, hop, ręce i pracujemy. dziesięć powtórzeń. Skoki ze skrętem biodrem, ręce wysoko, nogi złączone i same bioderka, o, szybciutko, dziesięć, dziesięć razy. Skoki obunóż z kolana do klatki. Kolana wysoko i obunóż raz, dwa, dziesięć powtórzeń. To są ćwiczenia w stójce, teraz będziemy mieli ćwiczenia w parterze. Klęczę na kolanach, stopy mam płasko, o tak, stopy mam płasko i siadam pupą raz z jednej strony, raz z drugiej, bez użycia rąk. Hop, raz, dwa, trzy i tak dziesięć. Jak zrobię to ćwiczenie w tej samej pozycji, ręce wysoko i mocno szarpię rękami do góry, biodra też, hop, i wskakuję bez użycia rąk na stopy. Wstaję do góry i robię tak dziesięć razy. Następnie mamy yy, podciągnięcia kolan, czyli opieram się na rękach, nogi z tyłu, zginam nogi do brzucha i prostuję. Hop, hop. dziesięć razy. A potem na boki. Hop, raz, dwa, też obunóż. Trzy, cztery, prawda? Tak dziesięć razy. Potem kładę się na plecy, ręce, ręce płasko, głowa też leży. dziesięć powtórzeń, łatwe ćwiczenie, rowerek. Potem następne. Zginam nogi blisko do pośladków, nogi szeroko i za siebie biodra wysoko. Raz jedna, raz druga strona. Mostki na bark. dziesięć. Potem nakrywki nogami dotykam, hop.
Podłogi za głową. Raz z jednej, hop, raz z drugiej strony. I na koniec nożyce. dziesięć powtórzeń nożyc pionowych i dziesięć powtórzeń nożyc poziomych. Hop. I po takiej rozgrzewce przechodzicie do następnego filmiku, czyli do treningu głównego, który jest poniżej. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia jutro na treningu online, który się zaczyna o szesnastej.